Byłem kiedyś w pewnym kościele, w którym powieszono obraz, który moim zdaniem jest lekko szokujący. Pozwolę go sobie wam, drodzy, opisać. Mam nadzieję, że się nie zgorszycie, że nikt nie będzie miał za złe mi tego, czym się za chwilę podzielę. Otóż na tym obrazie w tle jest kilkanaście osób. Stoją w dwóch grupach i patrzą na scenę, która jest na pierwszym planie. A to, na co patrzą, to dwóch mężczyzn stosunkowo młodych. Jeden z nich jest prawie nagi, ubrany tylko w bieliznę, a drugi stoi przed nim i podziwia, obserwuje jego ciało. I co dziwne, ten obraz powieszono w kościele w małej, cichej miejscowości, gdzie sporo osób chodzi do kościoła. I naprawdę byłem zdziwiony, że nikogo ta scena nie rusza, że może parafianom już to po prostu spowszedniało, że może zdążyli się przyzwyczaić. Drodzy, ten obraz, o którym mówię, doskonale znacie, bo to obraz, który jest za mną. To obraz, na który większość z nas patrzy pewnie przynajmniej raz w tygodniu. Postaci na pierwszym planie to Tomasz i zmartwychwstały Jezus, w tle są apostołowie. A scena, którą ten obraz przedstawia, to dokładnie ta scena, o której przed chwilą usłyszeliśmy, słuchając dzisiejszej Ewangelii. Oczywiście wymowa tego obrazu jest inna niż ta, którą ja jej nadałem, ale mimo to ona nie przestaje być szokująca. Postawa Tomasza może, a może nawet powinna zadziwiać, bo wyobraźcie to sobie, od zmartwychwstania minęło już przecież 8 dni. Wspólnota uczniów musiała już wprost huczeć od tej informacji, że Jezus żyje, że zmartwychwstał. Przecież widziało go już tak wiele osób. I zostaje tylko ten Tomasz, ten, którego nazywamy niewiernym, ten, który uparcie mówi, że nie uwierzy, że on musi zobaczyć, bo inaczej to wszystko jest bzdura. Nie uwierzy i koniec. I ósmego dnia przychodzi Jezus i robi dokładnie to, czego on żąda. Nie karci go, nie robi mu wymówek, ale robi to, czego oczekiwał. Jest w stanie nawet podzielić się swoją intymnością, bo nawet jeżeli ta scena nie wyglądała dokładnie tak, jak przedstawił ją artysta na obrazie za mną, to przecież, żeby pokazać bok, Jezus musiał przynajmniej część szaty z siebie zdjąć.
Dlaczego to robi? Robi to po to, żeby Tomasz mógł uwierzyć, a przez to, żeby mógł przyjąć dar zbawienia. Zachowanie Jezusa nie jest jednak szokujące tylko w spotkaniu z Tomaszem, bo cofnijmy się o te 8 dni do wieczoru Dnia Zmartwychwstania. Jezus przychodzi do zamkniętego wieczernika. Uczniowie przecież już słyszeli relację Marii Magdaleny. Szymon Piotr i Jan byli już przy grobie, który jest pusty, a mimo to oni siedzą w wieczerniku, który jest zamknięty. Są pełni lęku, pełni obaw, uciekają, trwają w smutku, w jakiejś beznadziei, tak jakby nie pamiętali tego, o czym mówił im Jezus przed swoją śmiercią. A więc wtedy, gdy przyszedł do nich zmartwychwstały Pan, musieli być świadomi tego, że zdradzili, że zawiedli, że nie zachowali się tak, jak trzeba. Ale mimo to Zbawiciel tutaj też nie przychodzi po to, żeby im robić wyrzuty. Nie przychodzi po to, żeby ich karać. Pierwszym jego darem jest pokój. Pokój, który niesie ze sobą przebaczenie, który jest nowym początkiem. Chociaż oni zawiedli i musieli być świadomi swojej grzeszności, to dalej daje im Ducha Świętego, a tym samym uzdalnia do tego, by odpuszczali grzechy innym. I z tą sceną z Ewangelii, z tym opisem, jak i z wieloma innymi scenami z Ewangelii, może być trochę tak jak z tym obrazem. Widzimy go często, wiemy, jak wygląda. Pismo Święte, Ewangelię słuchamy często, wiemy, o czym to jest, znamy tę historię. My wiemy, że Pan Jezus taki jest, że przynosi pokój, że jest pełen miłości, dobra i tak dalej, i tak dalej. Obraz jak obraz, historia jak historia. Tylko że ta historia ma bardzo konkretne przełożenie na nasze życie. Na Twoje, drogi bracie, i Twoje, droga siostro. A przełożenie tego szokującego zachowania Jezusa na nasze życie zawiera się w tym, co dzisiaj świętujemy, czyli w święcie miłosierdzia. Bo to właśnie dzisiejszy dzień przypomina nam o tym, że Bóg absolutnie bez żadnych wyjątków i każdego bez żadnego wyłączenia chce obdarzyć swoim miłosierdziem i swoją miłością. Myślę sobie, że właśnie po to, żeby miłosierdzie Boże nam nie spowszedniało, był potrzebny dzienniczek. Może właśnie po to były potrzebne objawienia, które miała Faustyna. Bo przecież miłosierdzie Boże to nie jest żadna nowość. Cała historia zbawienia od stworzenia świata przez historię narodu wybranego, aż po wcielenie Syna Bożego i Jego śmierć na krzyżu, to jest historia o miłosierdziu Boga.
Wreszcie święto Miłosierdzia jest w oktawie Niedzieli Zmartwychwstania. A więc przypomina nam o tym, że właśnie ta śmierć Jezusa na krzyżu jest największym aktem Jego miłosierdzia. I podobnie jak szokujące może być zachowanie Jezusa wobec apostołów, tak może i powinno być szokujące to miłosierdzie dla nas. Może był nam potrzebny dzienniczek i obraz Jezu, ufam Tobie, żebyśmy sobie przypomnieli o tym, że miłosierdzie jest skandalem. Dzisiejsze święto, jak już wspomniałem, przypomina nam o tym, że miłość Boga jest bezwarunkowa i dostępna dla każdego. A więc, siostro i bracie, nie musisz Bogu za nią płacić, nic nie musisz Mu za nią dawać. I każdy, absolutnie każdy, bez żadnych swoich zasług może jej dostąpić. I to jest skandal. Ale czy my w to jeszcze wierzymy? Czy my naprawdę jeszcze wierzymy w to, że Bóg nas kocha, że kocha mnie dzisiaj takiego, jakim jestem? I to nie jest takie proste pytanie, bo przecież często tak jakby z automatu włącza nam się to myślenie, że my jeszcze musimy coś Bogu dać, że musimy Mu jeszcze coś ofiarować, że żeby zasłużyć na Jego miłość albo na przebaczenie grzechów, jeszcze jeden różaniec, jeszcze jedna koronka, jeszcze jedna litania, jeszcze jedna świeczka i tak dalej, i tak dalej. Niby wiemy, że miłość Boga jest bezwarunkowa. No ale... Niby mówimy, Jezu, ufam Tobie, no ale przecież. A dzisiejsze święto przypomina nam o tym, że tam nie ma żadnego ale. Całe orędzie o Bożym Miłosierdziu przypomina nam o tym, że tam nie ma ale, że miłość Boga jest po prostu darmowa, że cena została zapłacona raz, na krzyżu. A my mamy się na tę miłość po prostu otworzyć. My wziąć to, co Bóg chce nam dawać. Ja nie neguję wartości modlitwy, postów, wyrzeczeń itd., itd. To jest ważne. Tylko odwróćmy porządek. Nasze modlitwy, nasze wyrzeczenia mają być odpowiedzią na Bożą miłość, a nie ceną, która pozwoli nam tę miłość kupić. I to jest skandal, i to jest trudność. Jest jeszcze jeden skandal w Bożym Miłosierdziu. Właśnie to, że ono jest dostępne dla każdego. I to też wiemy, i to też wiele razy słyszeliśmy, że dla każdego. Ale jak to?
A no tak, to Bóg chce każdemu błogosławić. I tym z prawej, i tym z lewej. I Ukraińcom, i Polakom, i Rosjanom, i Niemcom, i tym, którzy tutaj codziennie różaniec odmawiają, i tym, którzy nigdy w tym budynku się nie pojawią. Tym, którzy mają elegancki, wysprzątany dom, i tym biedakom pod sklepem, którzy żebrzą o złotówkę. Tym, co na marszu w obronie życia i rodziny, ale też tym, którzy na Paradzie Równości. Tym, co słuchają Radia Maryja, ale też tym, co oglądają TVN i czytają Wyborczą. Każdemu. Każdemu bez wyjątku Bóg chce błogosławić. I to też jest skandal. I nie chodzi tu o to, żeby na zło przyzwalać, żeby pochwalać grzech. Nie, bo zło to jest zło i grzech to jest grzech. Ale miłosierdzie oznacza właśnie to, że nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie chciałby człowiekowi przebaczyć. No i teraz pytanie, co dalej? Co my z tym mamy zrobić? Drodzy, w centrum orędzia o Bożym Miłosierdziu nie jest święto, nie jest koronka, nie jest obraz, nie jest godzina miłosierdzia. W centrum jest właśnie to. Przyjmij miłosierdzie Boże. Uwierz w to, że nic nie musisz Bogu dawać za Jego miłość. I dalej przyjmij też to, że ta miłość jest dostępna dla każdego człowieka. A jeżeli tę miłość przyjmujesz, to masz się nią dzielić. O święcie miłosierdzia Jezus powiedział, że w dniu dzisiejszym dusza, która przystąpi do spowiedzi, do Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. Czyli dostępujemy łaski takiej jak na chrzcie. Ale dalej Jezus mówi, że największa cześć dla Jego miłosierdzia wyraża się w czynie, słowie i modlitwie. W uczynkach miłosierdzia za drugą osobę, dla drugiej osoby, ze względu na miłość Boga. Największa cześć dla Bożego miłosierdzia wyraża się w miłosierdziu dla tego, kto obok, ale i dla siebie samego. I do tego właśnie jesteśmy posłani. Ma być tak, jak z Piotrem, do którego znoszono wszystkich chorych, żeby chociaż cień przechodzącego apostoła na nich padł, bo wszyscy doznawali dzięki temu uzdrowienia. Tak ma być też z nami. Mamy być tak dobrzy, że wszyscy będą chcieli do nas przyjść, żeby z tej miłości czerpać. To zadanie jest bardzo trudne i można stanąć tutaj i powiedzieć, że to nie da rady, że księdza to się nie da. Ale właśnie po to jesteśmy tutaj, żeby On nam pomógł. On, który jest tu obecny, który chce nam dawać swoje ciało, żebyśmy mieli siłę. On, który chce nam pomagać stawać się takimi jak On. Z Nim damy radę się takimi stać.
A więc na koniec jeszcze jeden obraz, który również jest w naszym Kościele. Obraz naprawdę skandaliczny. Jest na nim mężczyzna, ma na imię Jezus, ma przebity bok. I z tego boku wychodzą dwa promienie. Jeden czerwony, a drugi blady. Promienie, które mogą rozświetlić każdy mrok Twojej duszy. Promienie, które mogą przykryć każdy Twój grzech. I pod tym obrazem widnieje napis: Jezu, ufam Tobie. A więc dzisiaj przyjmij te słowa. Zaufaj Jemu, że On kocha Ciebie, a Ty kochaj innych, tak jak On.